Góra Świętej Anny to jeden z najważniejszych zakątków Opolszczyzny. To symbol walki o prawo do własnej tożsamości narodowej, jeden z ostatnich bastionów trzeciego Powstania Śląskiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, jak również teren od wieków związany z religią i kultem świętej Anny Samotrzeciej. Wokół bazyliki i sanktuarium ze słynącą cudami drewnianą rzeźbą świętej Anny z około tysiąc czterysta osiemdziesiątego roku, zawierającą relikwie świętej z osiemnastego wieku, wybudowano trzydzieści trzy kaplice kalwaryjskie. Niegdyś zaniedbane i zapomniane, dziś dzięki między innymi Programowi Rozwoju Obszarów Wiejskich odzyskują na nowo swój dawny wygląd i piękno. Przykładem może być kaplica zwana Domkiem Maryi. Góra Świętej Anny to cel pielgrzymów i turystów. Położona blisko głównej arterii komunikacyjnej Opolszczyzny, autostrady A cztery, jest doskonale przygotowana do obsługi ruchu turystycznego. Z wysokiego na czterysta osiem metrów nad poziomem morza wzniesienia rozciąga się jedna z najpiękniejszych panoram na ziemię opolską. Stąd warto planować wycieczki po Opolszczyźnie. Dzięki między innymi funduszom unijnym wiele opolskich miejscowości nabrało nowego blasku. A zrealizowane projekty wzbogaciły infrastrukturę nie tylko turystyczną, ale także na co dzień ułatwiającą i uatrakcyjniającą życie mieszkańców województwa opolskiego. Przyjrzyjmy się kilku przykładom z ponad półtora tysiąca projektów zrealizowanych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Grodków to miasto w województwie opolskim o ponad osiemsetletniej historii. Do najbardziej atrakcyjnych terenów rekreacyjnych należy park w okolicy Wiatraka Holenderskiego. Właśnie tam samorząd Grodkowa wybudował plac manewrowy dla rowerów. Powstała infrastruktura turystyczno-rekreacyjna w formie funkcjonalnego placu z możliwością przeprowadzania egzaminów praktycznych na kartę rowerową oraz do ćwiczeń i doskonalenia jazdy na rowerze. Plac powstał z myślą o najmłodszych uczestnikach dróg. Podobnie jak w innych tego typu miasteczkach, znajdują się tu skrzyżowania, znaki poziome, pionowe, drogi dwukierunkowe, jednokierunkowe, jak również sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniach, przejściu dla pieszych i przejeździe dla rowerzystów. To pozwoli dzieciom w bezpieczny sposób poznać zasady obowiązujące na drogach.
Bory Niemodlińskie to największy kompleks leśny w zachodniej części Górnej Odry, obejmujący powierzchnię czterystu osiemdziesięciu kilometrów kwadratowych cennych przyrodniczo lasów. W Szydłowcu Śląskim można podziwiać jeden z najstarszych i największych na terenie Polski dębów, który ma około sześćset lat, dziewięć metrów w obwodzie pnia, dwadzieścia dwa metry wysokości i szesnaście metrów rozpiętości korony. Nazywany dębem Pücklera, rośnie na skraju parku podworskiego otaczającego dawną siedzibę rodową Pücklerów. Czas rozpocząć bardziej ekstremalną przygodę. Trochę adrenaliny, nowe wyzwania, bo takich też może dostarczyć Opolszczyzna. Spływy kajakowe to od lat najprostsza i jedna z najciekawszych form aktywnego spędzania wolnego czasu. Stwarzają one możliwość bezpośredniego kontaktu z przyrodą, co sprawia, że zaczynamy ją bardziej rozumieć i szanować. Mała Panew, prawy dopływ Odry, mająca sto trzydzieści dwa kilometry długości, nazywana opolską Amazonką, to malownicza rzeka przecinająca swą wstęgą obszar krainy dinozaurów, obejmującej siedem gmin województwa opolskiego. Kolonowskie, Ozimek, Chrząstowice, Dobrodzień, Turawa, Zawadzkie i Zębowice. Jest w większości nieuregulowana, zachowując wiele swych pierwotnych cech. Gęsto porośnięte, wysokie brzegi, liczne zakola i naturalne przeszkody w postaci konarów przewróconych drzew i kamieni, wszystkie te utrudnienia są prawdziwą atrakcją dla osób korzystających ze spływów. Doświadczeni kajakarze twierdzą, że Mała Panew posiada pewne cechy rzeki górskiej, co jest prawdziwym ewenementem na terenie Równiny Opolskiej. Ziemia Opolska to nie tylko urokliwe miasteczka położone pośród kwitnących i urodzajnych pól. To także zabytki, pałace, kościoły i zamki, z najsłynniejszym w Mosznej. Zamek w Mosznej jest jednym z najciekawszych zabytkowych obiektów na Opolszczyźnie. Budowla zachwyca kunsztem architektonicznym. Obiekt kryje trzysta sześćdziesiąt pięć pomieszczeń i dziewięćdziesiąt dziewięć urokliwych wież. Dzięki Programowi Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego także najbliższe otoczenie pałacu odzyskuje dawny urok, w tym brama wjazdowa z gladiatorami.
Obok zamku znajduje się stadnina koni. Stadnina koni w Mosznej specjalizuje się w hodowli koni wyścigowych pełnej krwi angielskiej oraz sportowych szlachetnej półkrwi. Obecne stado liczy około dwustu koni obu ras. Przy stadninie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku działa Ludowy Klub Jeździecki, którego zawodnicy odnieśli szereg znaczących sukcesów w kraju i za granicą w skokach W K K W oraz w ujeżdżeniu. Klub prowadzi nie tylko działalność sportową, ale i społeczną, między innymi organizując wakacje dla dzieci z gminy. Popularyzuje też jeździectwo wśród mieszkańców obszaru Partnerstwa Borów Niemodlińskich, jak i poza jego granicami. Górski Dom Turysty pod Biskupią Kopą to jedyne górskie schronisko na terenie Gór Opawskich na Opolszczyźnie. Biskupia Kopa liczy osiemset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza i jest najwyższym szczytem w polskiej części Gór Opawskich. Schronisko powstało w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Dziś posiada pięćdziesiąt miejsc noclegowych, a z tarasu wyremontowanego ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich rozciąga się widok na ziemię opolską. Z tarasu widokowego można zaplanować następne wycieczki po Opolszczyźnie. Pogorzela to urokliwa i niewielka wieś w powiecie brzeskim w gminie Olszanka. Dużo zyskała dzięki powstaniu kompleksu boisk Orlik przy szkole podstawowej. To nie tylko boisko, ale także korty tenisowe i zaplecze sportowe. Z boiska korzystają nie tylko uczniowie szkoły, ale odbywają się tu zawody o charakterze ponadgminnym. Obiekt powstał kosztem prawie miliona złotych i doskonale wpisuje się w usportowiony charakter miejscowości. Niedaleko od szkoły znajduje się także siłownia na świeżym powietrzu, z której korzystają aktywnie wszyscy mieszkańcy wsi, rozpoczynając od najmłodszego pokolenia, kończąc na seniorach. Dziś niewielu rycerzy może pochwalić się posiadaniem własnego zamku. Tymczasem Opolskie Bractwo Rycerskie rządzi w grodzie w Biskupicach, położonym na brzegu malowniczego zalewu Brzuski. Miejsce to przyciąga wielu turystów zarówno z Opolszczyzny, jak i z całego kraju. Województwo opolskie się zmienia. Zmiany są widoczne dla wszystkich. Poprawia się infrastruktura, nie tylko ta o charakterze ponadregionalnym, ale także ta, która zwiększa atrakcyjność także małych ośrodków. By ludziom żyło się lepiej, by atrakcje nie były czymś odległym i trudno dostępnym. Doskonałe place zabaw dla dzieci, ośrodki sportu, nowe miejsca pracy. To między innymi zasługa środków unijnych wydatkowanych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
W województwie opolskim w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego zostało podpisanych tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwie umowy na łączną kwotę prawie trzystu siedemdziesięciu milionów złotych.